Kadzidło. To jego zapach, to dobre skojarzenie z modlitwą, z gorliwą modlitwą, z liturgią, z wystawieniem Najświętszego Sakramentu i z uroczystą Eucharystią. Bardzo dobre skojarzenie. My tutaj w Braszowicach uczymy się ostatnio posługiwania trybularzem, ale uczymy się także, jeszcze tego nie potrafimy, sprzątania po jego użyciu. Nam to jeszcze nie wychodzi, a przecież to też ważne. Przypomina nam także dzisiaj o tym Jezus, że ta przestrzeń naszego życia, które jest świątynią Boga, Ducha Świętego, który w nas mieszka, że ona potrzebuje uporządkowania. Od czasu do czasu trzeba się sobie przyjrzeć, nawet sobie zaangażowanemu, gorliwemu, modlącemu się, trzeba się przyjrzeć, aby pozbyć się tego, co niepotrzebne, posprzątać, bo nawet jeżeli się modlimy, nawet jeżeli żyjemy pięknie na chwałę Bożą, to zawsze zostaje trochę rzeczy do posprzątania. To, co nie jest nam już potrzebne, to, co się wykorzystało, co jest zbędne. Pozbyć się, wyczyścić. Po to jest Wielki Post. Do tego jesteśmy znowu przez Jezusa dzisiaj zaproszeni. No więc do roboty. O, mamy już wszystko, co trzeba. Nówki nie śmigamy. Będziemy się tego uczyć, będziemy się wdrażać, żeby, żeby pięknie posprzątać. Amen.